Cześć, zapraszam Cię na czwarty bonusowy odcinek mówiący o tym, jak puszczać kampanię reklamową na klientów naszej konkurencji, czy też potencjalnych klientów lub tych, którzy obecnie są w sklepach naszej konkurencji. Do tego wykorzystaliśmy do tej pory trzy metody i one są na tym kanale. Możesz wejść i sobie zobaczyć jedna mówiąca, jak to zrobić na Facebooku i dwie mówiące, jak to zrobić w systemie reklamowym Google. A teraz zapraszam Cię na czwarty taki sposób, gdzie pokażę Ci, jak puszczać kampanię reklamową targetowaną na osoby, które oglądają konkretne kanały na YouTubie, być może właśnie kanały naszej konkurencji. Chodź, pokażę Ci, jak to ustawić. Wybieramy sobie nową kampanię, tworzymy ją. Przechodzimy do zwiększenia świadomości marki. Wybieramy sobie opcję wideo. Przechodzimy sobie do grupy reklam, schodzimy sobie do treści, schodzimy sobie do miejsca docelowe. Wybieramy sobie tutaj kanały na YouTubie. Możemy wybrać konkretne filmy oczywiście, ale to może być problem. Problem może być, że jeżeli te filmy mają bardzo mało liczby użytkowników, którzy w tym momencie zaczynają je oglądać, to nie będziesz miał komu wyświetlić tą reklamę po prostu. Wchodzimy sobie do Gemini, żeby nam wypisał listę, że tak powiem, kanałów na YouTubie, które zajmują się sportem, wzorem poprzednich przykładów, które macie na kanale. Gotową listę sobie tutaj po prostu wklejam. Daję, dodaj 8 miejsc docelowych. No i mamy gotowe kanały, do których chcemy puszczać kampanię reklamową. No i proste, do tego trzeba mieć jeszcze fajnego prerola i możemy puszczać kampanię reklamową. Jeżeli nie wiesz, jak to dalej poustawiać, no to oczywiście możesz mi to zlecić albo obejrzeć inne tutoriale, które są na tym kanale. Mam nadzieję, że Ci się spodobało, że to jest proste, zatem do roboty lub zapraszam do kontaktu ze mną. Cześć!